Punkty A, B, C leżą na okręgu o środku S. Punkt D jest punktem przecięcia cięciwy AC i średnicy okręgu poprowadzonej z punktu B. Miara kąta BSC, czyli tego leżącego w środku, czyli przy SC, jest równa alfa, a miara kąta ADB, czyli tym razem będzie leżał przy D, bo jest w środku ta litera, jest równa gamma. Wtedy kąt ABD, zresztą nam zaznaczyli dokładnie, o który kąt im chodzi, ma miarę. Ok, no tutaj z pomocą przyjdą nam wzory matematyczne i szukamy sobie kątów. Czyli tutaj nie do końca wiadomo, gdzie to można znaleźć. Pamiętajcie, że plan, coś co jest na planie, czyli to jest 2D, a stereometria, czyli stereo, dźwięk stereo, coś przestrzennego. No to my to ewidentnie mamy na planie i szukamy tego na stronie 6 na planimetrii. Ok, ta nam zaczynała się planimetria, tutaj dalej nie mamy nic z okręgami, kołami i kątami. I dochodzimy tutaj do tego. No bardzo ważne. Zmniejszmy sobie nasz rysunek i przejdźmy do tego rysunku. Co my tu możemy zauważyć? Że jak mamy dwa kąty oparte na tych samych punktach, czyli mam na myśli ten i ten i środek, to mamy tutaj 2 alfa. W naszym przypadku ten i oparty na tym ma alfę. To wtedy te są dwa razy mniejsze, co nie? Te oparte na tym samym, ale wyżej. No to u nas to jest ten kąt. I u nich to jest tak lajtowo, no bo 2 alfa dzielone na 2 to alfa. A mamy alfę. Zatem u nas ten ziomek to jest alfa na 2. I już odpada nam ta odpowiedź i ta odpowiedź. Suma miar kątów w trójkącie wynosi 180 stopni, prawda? Czyli te wszystkie trzy kąty, ten, ten i ten, muszą się równać 180 stopniom. No to zapisujemy sobie, że 180 stopni odjąć ten kąt i odjąć ten kąt da nam wtedy ten kąt. No to tutaj fakt, jest inny szyk, ale to oczywiście nic nie szkodzi. Mamy odpowiedź B. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.